Mam kosę, mogę cię w ten?
O nie, uważaj, ty, trochę bezpieczeństwa.
Ej, Sharikan, dzieci się biją!
Mam też nóż.
Spadł, nie może dziecko uderzyć!
Jak, jak pierwsza runda w C S-ie, nie? I wybór strony.
Szukam shotguna, żeby ostrzec kolegę. Proponuję podzielić się na tych, co nic nie mają i tego, co ma wszystko.
<laughs>
Jak to postawić?
A, bo to Q.
Od urodzenia sobie zadaję takie pytanie.
Ej, Maciek, Maciek to, Maciek to chyba nie tak.
Ej, nie! Czemu wy tu rozstawiacie to?
Co wy tam robicie,
Co wy
Maciek, ja się nie
halo?
robicie?
znam.
Jak upolowałem jednego tygrysia.
Co tu się dzieje? Dzień dobry, lody z polewą czy bez? <laughs> Pokroić, czy jednak woli pan niekrojone?
Poproszę dwie gałki.
Potnę cię, potnę cię! Aaa!
O, tutaj walka o mięso.
Co się dzieje, halo? Ej, ała, co tu się stało? Co ja się wywaliłem z tego? Aha.
No po schodach nie umiesz schodzić, weź.
Maciek, ale sztukę upolowałeś. Ja wiedziałem, że ty to taki bajerant jesteś, no.
Dobra.
Ej, dzisiaj będzie pierś z kurczaczka.
Uczyli mnie w dżungli taki być.
Maciek, stań w miejscu. Czekaj.
Ja chcę. Jestem najbardziej dorosły z nich wszystkich.
Ha. Okej, jak tak patrzę, co oni robią, to ci wierzę, okej. O, no przestań!
<laughs> Ale obroty robicie, wariat.
Ale wy jest... Ej, ale wy jesteście głupi!
My się zabijemy, zanim zobaczymy Bigfoota.
Ej, nie mamy, tak, nie mamy apteczek. No ty, ty nawet się nie masz tego kłaść.
Co? Co?
Nie mamy apteczek.
Pułapki was tną?
Już, już, koniec, idziemy, idziemy, tak?
Nie, dobra, już na poważnie, już na poważnie to biorę. Daj giwelę.
Mam pół życia.
Ja, ja, bym, ja bym im nie dawał.
I, I wiecie co? Daję temu, kto był najbardziej z was odpowiedzialny. Hasiek.
It's me!
Maciek, Maciek, zapamiętaj te słowa, zapamiętaj te słowa, okej?
Uuu. Dostaję.
Eee, tu jakiś nowy...
Dostajesz ode mnie
Zapamiętaj te słowa.
Nie, no tragedia.
broń i amunicję.
Będziemy do tego wracać, nie celuj we mnie, Jezu, człowieku.
Ty jesteście pewni, że on dostał tą giwelę,
Rączki!
Idę stąd.
spierdala szybko.
Maciek, mam takie jedno
Proszę.
O.
strategiczne pytanie do ciebie, nie? Nie to, że się czepiam, bo wiesz, każdy ma swój styl.
Tak.
Po chuj ci te okulary przeciwsłoneczne w nocy?
Okulary przeciwsłoneczne.
W ogóle to twoje jedno oko...
Jest cool.
Nie, twoje oczy wyglądają bardzo creepy w ogóle.
Nie denerwujcie.
On wygląda, jakby był bardziej wystraszony niż my.
Zobacz na niego, on się nie ogarnia. No, no właśnie.
Czekajcie, ja dam radę!
Jeszcze tak trzęsie mu się ta broń, on tak stoi.
No, oddaj giwerę, oddaj giwerę, lepiej oddaj ją. Krystiana zostawcie, Krystiana zostawcie, niech łapie stopa, tylko weź trochę ściągnij ciuchy.
Nie odpalaj flary. Nie odpalaj flary czasami.
Co?
Odpal.
Że ja? Flary? Nie.
Odpal.
Nie, nie marnuj naszych.
Nie, nie wiem nawet jak.
O.
Ej, ale jest napisane, że
Au.
No zapał.
flara może być użyta do odstraszenia drapieżników.
Au.
Maciek, nie patrz się tak na mnie, zwierzaku.
Tak. Tak. Tak, tak. Możesz, jakby Maciek się do
Patrz,
Bo użyję na tobie
ciebie dobierał.
jak on to wyczuł.
flary.
Ja chciałem zaraz sypnąć żartem, żeby on szedł pierwszy, bo chciałem na dupę popatrzeć.
E, chłopaki, grzyb.
Jak on to wyczuł?
Dobra, ja prowadzę, nie ma problemu, idziemy.
Ale my tędy przyszliśmy.
Cii, cii. Tu jest, patrz.
Kamerę postawił ktoś.
Tu idziemy do
Nie spoileruj mu.
Co za kolor, co za kolor masz?
wioski. Idziemy do wioski, idziemy na Resident Evil, okej?
Co za kolor? O. Tup, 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 tup.
Jest most, uwaga, woda jest bardzo rwąca rzeka, musicie uważać.
Patrzcie pod nogi.
O, kurde.
Dobra.
O matko.
No.
To ty mnie porwałeś.
Czemu mi się na dupę patrzycie wszyscy po kolei?
Weź się ten. Da Damian, weź się odsuń, bo na dupę chciałem popatrzeć.
No, tak myślałem.
Dzięki.
Znaleźliśmy coś!
O, o.
Totem, ale uważajcie, bo tu pułapki mogą być.
Coś mamy.
Wziąłem.
O, e,
Siadaj na butle.
To jest głupi pomysł, nie strzelaj w to czasami.
To jest idealny pomysł. Czekaj, ja się odsunę.
To jest głupi pomysł.
nie patrzę.
To jest pomysł.
W sensie mam... W sensie co? Mam strzelić?
Dobra.
Zły team, zły team.
Ej, ej. Ej.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wow. To jest najbardziej przydatna
Wow.
O.
rzecz w grze, jaką widziałem do tej pory.
No bo wiesz, jakby cię podglądał w nocy, jak się tutaj team ci rim team z chłopakami.
Nice. To się zdarza, widziałem tego dżentelmena.
A propos nocy, bo już się zbliża, ja chciałem tutaj kamerkę wam rozstawić, e, że wy jesteście we dwóch.
Kamerkę. Co myślisz, będziemy robić tego?
Ale masz lufę, nie?
Ej, a powie mi ktoś, skąd mam gnata?
Myślę, że... E, no przecież...
No dałem ci przecież za to, że mnie uleczyłeś, dałem ci, wręczyłem ci.
O, to dziękuję.
O.
Wsadziłem ci do buzi.
Robię to jak Hadesiak?
O, no tak, lubisz to, jak Hadesiak, ty się stresujesz.
Co ja?
Dobrze sobie radzę. To, czy ja jeszcze muszę Sharikana spytać.
Chodź, Damian.
Sharikan?
O, co to było?
Ja dole, przestańcie, ja się boję!
Halo!
Piorun uderzył tutaj.
Mam podobne doświadczenie? Dobrze mi idzie?
Tak.
Dobra, to już
<laughs>
Czy, ja, czy jak strzelę w niego mu w głowę, to go zabiję?
jestem pewien, że mi dobrze idzie. <laughs>
Nie, nie zabijesz go niestety. Ej, ja miałem aparat, czekaj.
Co robisz? No zostawiłeś już jeden w lesie.
Mam, mam, mam.
Przepraszam. <laughs> O, jaki ostrzegawczy przy nodze mu strzelił. O.
Nie, przy...
Czy ty mnie trafiłeś?
Nie.
O, znaleźć...
<laughs> Nie trafił.
Nie.
Półpraca, a przed chwilą strzelałeś Maćkowi w głowę! Ty hipokryto!
Tak.
No nie przesadzaj, nie trafił tętnicy żadnej, więc jest wszystko okej.
Nie wiesz, w co strzelałem. Nie wiesz, w co strzelałem. Może w ciebie celowałem, tylko nie trafiłem.
Dobra, to Sharikan prowadź.
Znalazłem! Tam jest! Chu...
O,
A!
Nie, nie strzelaj!
no, no jak nie? Przecież po to przyjechaliśmy tutaj.
Shotgunem strzela z trzydziestu metrów, strzela z shotgunem!
Uciekł.
Zasięg skuteczności trzydzieści pięć metrów.
To było bardzo taktyczne zabrać ich i dać im broń, wiesz?
Ej, widzicie mnie, czy już, już nie?
Jak... Patrz, Maciek!
Maciek!
Nie, nie, czekajcie, nie świećcie na niego. Jak zrobię tak, to cię nie widzę. Jak tak, to widzę. Jak tak, to znowu nie widzę.
Ale mam kamuflaż, plus trzydzieści do respektu teraz.
I tak znowu widzę. Ja nie wiem, wielka stopa cię nie znajdzie, nie ma opcji nawet.
Chłopaki, ślady znalazłem!
Widzicie to?
Dobry ze mnie tropiciel, nie?
O, nice.
O, od razu wiedział, gdzie mamy iść, a nie prowadzi nas szalikan w kółko cały czas.
E, to już trzy mamy, tak? Jeszcze czwarty.
To ja...
Co?
To ja znalazłem dwa tropy, a wy jak tam, panowie? Co tam? Jak tam?
Ja zaraz będę mógł znaleźć dwa trupy co najwyżej pewnie.
A wiesz, że mamy tu znaleźć ogólnie cztery osoby, które zaginęły i tak mamy znaleźć ich trupy w lesie i zrobić im zdjęcia?
Ciekawe, czy jeszcze ciepłe.
Ej, to brzmi jak fajny wstęp do... do horroru, oczywiście.
Team?
Chłopaki! Tu można tyrolką pojechać, ale nie w tą
No?
Sam jesteś
Dawaj.
stronę.
tyrolka, ty. Idziemy, no.
Bez sensu, co będziemy wchodzili na tą górę tylko po to, żeby przejechać się z powrotem w to samo miejsce, gdzie byliśmy przed tym momentem?
Nie panikuj.
Tak. No.
Eee,
No.
Mi miło, że pytasz.
nie?
Przecież to jest zabawa. O to chodzi w zabawie, chodź.
Ale za, zakład, że będzie kolejny ślad, nie?
No to chodzi w zabawie. Nie, nie będzie.
Pie- ogólnie zawsze było na wycieczkach tak, że pierwszy dzień to robicie co chcecie, a na drugim dniu dopiero spięcie dupy i oglądanie posągów i takie tam.
A to chyba jest druga nocna ta, wiesz?
Okej, myślałem, że powiesz co innego, jak powiedziałeś po, ale okej, skończyło się
Dobra, ale zanim pójdziemy
Nie, nie, nie chciałem,
na posągach.
zjechać, patrzcie, to tu jest...
nie chciałem, chciałem, wolałem powiedzieć family friendly content.
Ich tylko
Faki i jest kolej, kolejna butla z gazem. Jak się tego używa?
chwytasz do ręki i nosisz, nosisz tego.
Nie wiem, spróbuj
Patrz, widzisz? Ja
Przytrzymaj
rzucić do
noszę.
na chwilę, przytrzymaj.
góry, a ja... Za drogowy manewr!
A on wziął znak, nie podoba mi się to!
Rzuciłem!
Nie!
Strzelcie!
Co to jest?
Strzelcie!
Mówiłem, że do dziewczyny będzie pierwszej
Strzelcie w go!
Ła!
leciał!
Nie mam amunicji!
Halo!
Strzelajcie w niego!
Kto mi flesza walnął?
Chodź tu! Potnę ci! Dobra, żartowałem!
Dobrze, dobrze, możesz się go bić.
Zostaw mnie!
On, on opłaca moje OnlyFans!
Nie, nie!
Dobrze. O. Nie trafiam.
O! Drzewo się zwaliło!
Ła! Co jest? Zesrał się na mnie!
O nie! O nie, pomocy!
Zjada Maćka! O
Pomóż mi!
Maćka,
nie, robi mu
Pomóż mi!
zostaw, gnoju!
slama prawdziwego! Nie mam, nie mam już tego. Chodź tu, gnoju.
Flary użyj! Flary użyj!
Zostaw go!
Nie mam jak flary!
Flary użyj!
Zostaw go!
Flary użyj!
Ratujcie! Ja nie mam, ja nie mam
Użyj flary!
Sharikan, uciekaj!
pistoletu przecież do flar.
Mnie! Mnie!
Biegaj w kółko, to jest jak na dzika, jak na dzika, chodź tutaj!
E. E. Ała! No pilnujcie mnie chwilę!
Wykurwiaj stąd! Goni cię!
Halo, kto mi podłożył pułapkę pod nogi?
Wypalaj!
Kto mi ku... podłożył pułapkę pod nogi w trakcie jak miałem puszczać niby tego flarę?
Chłopaki!
To, to, kurwa jakiś wielki żart.
Chłopaki, odstraszyłem go swoją flarą! Flara mi się skończyła.
To nie byłem ja, to nie byłem ja.
O, kto wziął moją pułapkę?
Ej, ta czaszka się mówi do mnie coś.
Ale muszę Sharikanowi... Sharikan, masz amunicję?
Wrócił! Użyj flary!
Flale!
Eee, chwila, jak to
Flary!
Potnę cię!
było? Q, przesuń,
Flary! No podpal!
Ja
flara.
No prze...
pier... Halo, on mnie...
Nie mamy... Rzucaj!
W dupę ci wsadzę!
Rzuć w niego! Rzuć w niego!
Strzelaj go, strzelaj go, strzelaj go!
Rzuć w niego!
Rzucam w niego, jak się rzuca?
Rzuć w niego! Rzuć w niego!
Ciachaj go!
Pod... O,
Ale...
Uciekł.
dobrze! Idź! Świeć mu!
Ej.
Świeć mu w oczy!
Uciekł sobie.
Świeć mu w oczach!
No.
No bo nie ma się... No i teraz mamy przejeb... bo się skończyła flara.
No przecież ją trzyma.
Ale mam jeszcze jedną, czekaj. Jak to było? Q, scroll, fla...
Jest.
Mogę ci dać taki, wygląda jak shotgun.
Dobra, daję.
A jak inwentory się uruchamia?
Proszę, dałem ci.
E, Q, najeżdżasz na przedmiot, scroll...
Ku.
Gnat! Ale nie mogę wziąć, bo już takiego mam. Co to za skamerska gra? Kto wziął gnata?
Haha. Ja mogę wziąć.
O. Ej, bo, bo, bo kolega chyba przyjdzie.
Zamknij mordę!
Ej, widziałem, widziałem, Sharikan, ty masz flarę.
Ej, kto...
No, co to miało być?
Ej, kto ma amunicję pięć pięćdziesiąt sześć?
<laughs> Mam flarę.
A patrz, ja mam taką.
Masz.
O, jest...
Dam ci.
Jest pełna.
Ej, potrzeb...
<laughs>
pięćdziesiąt sześć?
A to, to chyba do karabinu jakiegoś, nie
Dobra, czekaj,
Ja...
mamy karabinu.
dajcie mi moment. Sharikan, zejdź z tego, dajcie mi, daj mi, dajcie mi moment, już stąd jedziemy. Tylko muszę Minecrafta tu odjeb...
Ale to rękami możesz nawet.
Zara... A, rzeczywiście. Zara będziemy w...
Siekierą wystarczy.
A, nie mogę rękami, bo gra nie ma takiej opcji.
Głową, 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 głową.
Ej, patrzcie, jest tu ostrzeżenie. Uwaga, małpy.
<laughs>
Ja sugeruję nie denerwować Damiana, bo ma broń przy sobie cały czas. I celuje w nas.
Mam amunicję w końcu! Tak! Nie jestem już bezużyteczny!
O nie!
Wow, dalej jesteś bezużyteczny!
Teraz musimy uważać.
O nie.
Ale ja już ją podniosłem.
Damian, sorry, że to powiem, sorry, że to powiem, ale wyglądasz totalnie jak p***a, jakbyś się bał tu być. I to w ciągu dnia.
Jestem dziesięciolatkiem.
Nie, jesteś studentem! I
Jestem
Czekaj.
Jesteś studentem!
masz dwadzieścia sześć lat.
dziesięcioletnim studentem!
Jesteś studentem! Było napisane, że jesteś studentem.
Dobra. Nie prześladujcie mnie!
Nie, nie uwierzymy ci za bardzo, ale okej.
<laughs> Prześladują mnie, ja chcę do mamy!
Gdybyśmy nie znaleźli zwłok, to możemy małego Tima zabić i zrobić mu zdjęcie.
Dawaj dzika.
Ale ja nie jestem.
Kim jest mały team? Co to jest mały team?
No ten Hasiek jest mały team.
Właśnie, kim jest mały team?
A.
A ty jesteś, ale ty jesteś starszy, ja mam...
To ja jestem za. Nawet, nawet bardzo za.
Jak mały team, jak to był William.
Ale ja mam...
Teamu tam, no Team William.
Ale ja mam jeszcze, ja mam jeszcze przyszłość przed sobą, a tobie już się kończy i tak.
Chyba nawiązywał do twojego wieku, wiesz?
Co? Ale jestem bardziej doświadczony.
Takie, takie mam wrażenie.
Słuchaj, twoje doświadczenie na razie chuja nam dało.
<laughs>
No, o nie!
Nie no, znalazł dużo śladów.
O, to dobrze, że nas team poprowadził. Ej, chłopaki, znalazłem drogę. Ej, chłopaki, znalazłem wielką stopę. Chodźmy, przytulimy go. Ej, chłopaki, ktoś mi pomoże wstać, bo umarłem!
O.
Tak, to był ptak.
Ptaszki.
Cała reszta tak powoli się odwraca. Co to? Hasiek. <gasps> Dobra.
No bo ja się nie lubię bać, ja, ja
<laughs> Wystraszony. On jest wystraszony.
Ale jest, ale jest dzień!
pizda.
Czego ty się boisz?
Oho, oho, oho. Ej, słuchajcie, guys, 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 słuchajcie.
A może... A możemy...
Jest ba...
Siedzimy w tym domu i nic nie robimy.
Nie, nie, nie. Wy tak nic nie robicie. Słuchajcie mnie.
Co?
Tu jest safe.
Ale obraza.
Telewizję pooglądamy.
Tu jest...
O!
Nie, zamknij się!
Bigfoot!
Przestań oglądać te pierdolone...
Ale był Bigfoot! Był Bigfoot!
Przestań te... Przestań T V PiS oglądać. Słuchaj, tutaj jest safe. I żeby się do niego dostać, musimy znaleźć w tym kampusie, będzie gdzieś kod ukryty, na jakiejś kartce albo gdzieś będzie narysowany.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Kot?
I tu możemy znaleźć zajebisty staw.
Dobra, idziemy kota szukać.
O!
Dobra, dawajcie to mięso, to ja tutaj przygotuję tak, że ten Bigfoot przyjdzie. Maciek, no nie, nie, Maciek, nie
Ej, słuchaj, znalazłem
Ja nie...
opier...
stopę!
się, dawaj,
Ja...
Stopę znalazłem!
bułeczki przynoś,
Czekaj, już, da, już daję. Masz.
To, stopę
kotleciki.
Podleję.
znalazłem!
Ja już podleję.
Halo, chłopaki.
Ty, ale jak ty... Sharikan, mam problem.
Jaki?
Chciałem kotlety zrobić, ale on trochę przegiął z paliwem.
<laughs>
Co? Wy jesteście pojebani!
Ja pierdolę.
Nie tak się robi burgery! Kurwa!
Kuźwa, nie stanę. Pomóż mi!
Ej, Maciek, Maciek, wstawaj!
No i co teraz? O, odsuńcie się na chwilę.
Nie zapomnijcie mi to wysłać później na mojego Insta.
Patrzcie na to. Robimy tak.
Idzie tu!
Tak, szybko, pułapki! Pułapki rozstawcie! Koło Maćka.
Jak ty dała?
E, mam pułapki.
O nie! Co jest? Czemu mnie? Czemu mnie?
Maciek, zajmuj go jeszcze chwilę, rozstawiam pułapki.
A.
I'm dead.
Dobra już.
E.
Ała! Nie mnie!
Maciek, nie żyjesz!
Nie po twarzy! Pracuję tym na Instagramie! Jezu! Gdzie jest tam?
A!
E.
Zasłoń, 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 żaluzję!
Oho!
O, tu wchodzi!
Słuchaj, on, on, on poszedł na tyły do ciebie.
Szybko przez okno!
Dobrze, luruj go! Wracaj do domu! Dobrze!
Dobrze ci idzie.
On wchodzi znowu! Dobra, idzie do ciebie!
Maciek, jak ci idzie?
Ma, ma...
Ja jestem martwy, nie mogę się odzywać.
Ej!
Poczekaj, Sharikan, poczekaj chwilę, poczekaj. E, nie. Ała, miałeś poczekać! Nie mie... O, dobra, poszedł do Damiana, spier...
Rzucam do jak szmatą, rzucam
Uciekamy! Uciekamy! Uciekamy!
Ej, widzę...
Dobra, chłopaki, czas na trochę rozrywki.
Co, włączysz telewizor?
Ej, chłopaki, on...
Fajerwerki dawaj, bo już leci!
Chłopaki, on uciekł. Ej, chłopaki, podnieście mnie!
Co ty robisz? Fajer... No, uciekł po byku.
E...
Widzę właśnie.
Ej, chłop... Ej, chłop...
O, wlazł w moją pułapkę, albo ja wlazłem, nie jestem pewien. Halo, bo on mnie przytula.
Chłopaki, bo mam złamaną nogę, szybko!
Co to za odgłosy były, ty?
Nie podoba mi się, ej, bo on bierze mnie na barana, halo!
Pomóżcie mi!
Nie.
Pomóżcie mi!
Nie!
Co robisz w tej komodzie? <laughs>
Team.
Leżę.
Maciek!
O kurwa, czekaj!
<laughs> Jakie obroty!
Team, team, team! Team, zostaw Teama, bydlaku!
Bigo, bigo! Szybko!
Dobra, Team, czekaj! Team, spoczywaj w pokoju.
Może drzwi, drzwi zamknij najpierw, drzwi zamknij, drzwi najpierw, Sharikan zamknij! Drzwi, stój!
Nie ma drzwi, rozwalił drzwi!
Nie, tam są drzwi, idź, ale wróć, uwierz mi, uwierz mi, zaufaj mi!
Rozwalił drzwi!
Szybko idź tam.
Czemu?
Idź, wejdź tam, podnieś go, tylko drzwi zamknij.
Ale nie mam jak go podnieść, nie mam apteczki!
Spokojnie. Dobra, ale wracaj i drzwi zamknij, wracaj i drzwi zamknij, szybko!
Jak? Nie ma drzwi, przecież mówię, że rozwalił drzwi!
Są drzwi, zamykaj, patrz, widzisz, są, zamykaj. No zamykaj te drzwi.
Nie!
<laughs> Zgubił się w lesie, nieprawda, bo zamknął się w domku.
Team, uratujecie! Team! Zostaw mnie, bydlaku!
Ale ci zrobił. Jak zapaśnik jest ten Bigfoot.
Oddaj Teama! Gdzie on jest? Gdzie jest Team?
No tam w drugą stronę, za dużym drzewem poszedł. Za tobą.
Tak?
Ej, pamiętacie ten początek, że znaleziono cztery ciała?
Tak, za to drzewo poszedł. <laughs> Już mamy
Są już trzy.
To były nasze ciała.
trzy.
Weź, weź Teama! Weź Teama! Weź Teama, nie mnie! Teama mówię!
Tak.
Sharikan nie ogarnął!
Teraz który się bardziej boi?
Sharikan jest z lewej strony!
Sharikan, on jest za tobą, no tam poszedł, <laughs> no tam.
No w drugą stronę, szybko!
Sharikan nie ogarnął, nie?
Jak, zło- jak zrobił rola po zwłokach w ogóle.
Team.
O, wraca, wraca!
Team! Czekaj! Team, team, team! Zostaw te drzwi, zostaw te drzwi, team, chodź ze mną! Nie, nie lutujcie, jak się go podnosi? Eee, przytrzymaj, aby wziąć, dobra, team! Gdzie ten?
I co z nim robisz? <laughs> Zasłonił, żeby nie patrzył!
Zasłania!
<laughs> Nice.
Ty zboczeńcu!
No.
Team, zrób coś! Team, nie mam flar, nie mam flar, team, obudź się!
Ale cię
Ja miałem
Ale cię spoliczkował.
sprzedaje!
Team!
Miałem na...
Tim, nie zostawię cię tu, Tim!
Miałem nabój! Miałem nabój do flergana!
Fuck, czekaj!
<laughs>
Co ja zrobiłem? A, dzwon nacisłem!
Wybiła twoja godzina.
Mogę Tima ożywić. Mam cztery czaszki i mogę znaleźć rytuał, odprawić w lesie i ożywię Tima.
Tato! Czy idziemy do lekarza? Tato!
Nie!
Zesztywniałeś trochę, Hadesiak.
Idę do rzeki cię wrzucić tam. Muszę się pozbyć ciała.
Tato, ja nie chcę się myć jeszcze, tato!
A to nie w tą stronę, to w lewo musisz iść.
Jessica wezmę, bo przynajmniej cycki miała. A ty co, co mi tu gadasz?
A przynajmniej jest co złapać i co, no. Na co popatrzeć, wiadomo. Przynajmniej na Instagramie się dorobimy.
Tim, mów do mnie! Tim, nie odpływaj!
Oj, zaraz odpłynie, coś czuję.
Tato, spełnij moje ży- ostatnie marzenie!
Brawo.
Chciałem zjechać na tyrolce! Proszę!
Dobra, Tim. Nie wiem, czy jesteś na to gotów.
Jestem!
To był najszybszy lot w jego karierze.
Tim! Czekaj! Nie!
To jest jak, to jest jak stary z mlekiem.
Tim! Tim przeżył najdłużej, co jest nieprawdopodobne, bo ja obstawiałem, że zginie jako pierwszy.
Znaczy, jeśli leżenie przy komodzie nazywasz życiem, to tak.
Przecież to ty nas uśmierciłeś.
Ej, ale wiecie co jest?
Szukał bucika.
Spra- sprawdziło się to, co w każdym horrorze. Czarny umiera pierwszy.
No, tak było.
Po prostu najmniej budżetu było na niego.
Tak było. Ja mam
No.
No tak, no.
najbardziej rozwinięty z was wszystkich instynkt przetrwania, a wy macie gówno na...
<laughs> Dlatego, dlatego stałeś plecami do <laughs> Bigfoota, który uciekał za tobą. Co?
O, ale nie zabił mnie, nie zabił mnie?
<laughs> To się gorzej, lepiej zakończyć nie mogło. A chwila, kto nas na początku rozgrywki ostrzegał? O pułapkach?
O, pamiętam!
Chwila.
A teraz sobie przypomniał nagle na koniec gry, kurde, pułapki były, o!
On tak zobaczył taki zawiąz- taką zawiązaną linę i tak, co by było gdyby?
Ja mam taki wyczulony instynkt przetrwania, ale dobra, dobra. I umarł też i William. I żyli długo i szczęśliwie.
Nie żyli.
Au!